Hej, siemanko, z tej strony Mihaś i dzisiaj razem z Siunkiem oraz Szczursonem zagramy sobie w Lola.
No siema.
Cześć.
Ja gram Warwickiem na jungli, mamy też Eza A D Carry oraz Nida Support. Tak, to jest nasze takie trio z Rio, można powiedzieć. Tylko że nie z Rio, tylko że z Radomia. <laughs> Hehe.
<laughs>
Heh.
No, brakuje nam
Beka.
<laughs> To, to się wytnie.
tylko... Yy, brakuje nam tylko naszego prozioma, kumpla i w ogóle z... Kurwa, gdzie on mieszka?
No też chyba w Radomiu,
Sosnowca?
A, ze Sosnowca, tak właśnie, ze Sosnowca.
nie?
Siuras, nie tak daleko. Ogólnie gramy na mniej więcej czternasty piętnasty poziomy. Ja mam prawie czternasty poziom, Siuras ma y, chyba jedenasty. Siuras, czyli Siunek, dla kumatych.
Hehe.
Hehe.
Chodź, upulniemy.
No i ani dali to Kracik. Albo Szczurson.
Ej, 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 chodź, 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 chodź.
No, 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 no.
Ej, pizgaj ją, pizgaj ją, pizgaj! Dobra.
Ale pizgłem.
O, chuj, ucieknie. Dobra, zostaw, zostaw.
O!
Dzięki.
Dobrze.
No to się nagrało nawet. Nawet...
No to chodź, chodź na górę do nich teraz.
Dobra, pulniemy go, nie?
O.
Chyba zdążę nawet.
O lol, F cztery. O, nie wiedziałem, że to tak działa. To nigdy nie działa.
Zaraz level.
C F cztery.
F jeden, F dwa, F trzy mi działa w końcu, że mogę przemieniać kamery szybko. Wcześniej to nie działało.
Aha.
Ej, która jest minuta, bo nie, nie widzę, bo mam...
Za dziesięć sekund masz blue.
Ej, ale to fajnie działa.
Mhm.
To nie wiedziałem, że coś takiego jest w ogóle.
Minuta pięćdziesiąt.
Hmm. I patrzcie. I wcześniej,
Zwaliłem.
O. A nie.
wcześniej wybuchnie. Nie.
Z...
Czemu blue się pokazało jakoś wcześniej?
Nie. pięćdziesiąt pięć.
Mi się... Dobra, to ja mam lagi po prostu.
O, dzięki. Dobra, już, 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 dzięki.
Okay.
Troszkę zwaliłem, że wziąłem pierwsze yy, kłanie W, ale będzie dobrze.
<laughs> Dobra, lajcik ten do szóstego sobie po dżunglu i wiesz.
Oni mają junglera, czy nie? Dzięki za imprezę.
Oho. <clears throat> No.
E, double topa mają, kurczę, no to tak trochę...
Kurczę.
Dla mnie, dla mnie fajnie, dla nich nie.
Do szóstego siedź w dżungli. Nie ruszaj się stamtąd.
Dzięki. Za rady, chłopaki. Bym nie, jakbym grał, jakbym grał pierwszy raz w Lola.
Aha.
Hm, nie no, dobra.
Zamknij się.
No spoko, spoko.
Wiesz, w końcu masz piętnasty level.
No tak. Co z tego, że to nie jest wcale drugie konto. No, lepiej się można było nie przyznać.
Smurf.
Może lepiej się nie przyznać. No ja pierdzielę, już drugi raz padł. Lak.
Ten sam?
O Jezus.
Jest już dwa zero ma? zero dwa? No to nieźle. No to nieźle.
W pytkę.
No.
O nie.
Spoko, ja sobie ją tutaj dokładam.
Stara się bardziej ją fokusować niż jego, nie?
No tak rzucam, co popadnie.
Co w rączki wpadnie?
No.
A co pan robi? Kradnę. A co pan kradnie? Co w rączki wpadnie?
Hehehe.
Hehehe.
Oczywiście nikt nie znał tego filmiku i musiałeś im o tym powiedzieć.
No tak, tak. Musiałem.
To taki dobrze.
Nawet może wstawię go nawet.
No nie.
Ty, wiesz co, ja tego nie znam.
Taka będzie przerwa, no nie? I no, w meczu w środku i będzie ten filmik.
Tak. Albo taki mały.
Ej, ej, dwa levele już skilli nie rozdałem. Fajnie.
<laughs> Mądre.
Zapomniałem. Się wciągnąłem w te, w last hity.
Wciągnąłeś się?
No.
Patrz, jaka idzie idealna.
Wow. Nice. Nawet weszło.
No. No, nie spodziewałem się, że...
Głęboko?
No głęboko, nie spodziewałem się, że... Że, że nie uniknie. Znaczy, że...
Ej, ale ich tyramy.
Ma nie głęboko, głęboko na wylot przeszła.
Znaczy...
Ła.
Ło.
Propsy.
No Aszka w sumie płytka nie jest.
<laughs>
Nie spali się, Boże, nie mogę.
O. Ale mnie coś... Ale mnie coś...
No nie mogę zaautoatakować. Boże!
O.
A Boże.
O Boże! Buzię widzę w tym tęczu.
Tak myślałem.
Matuchno kochana. Serce się pokazało.
Przenajświętsza.
Buzię widzę.
Buzię.
Echo tu mordo. No, nie weszło.
Siedzę cały, cały czas, tylko chciałem zwardować, bo myślałem, że nie mają dżungli.
Ja to chodź mnie wychyluj trochę.
To już padasz?
No, sorry, ale oni mnie ciągle okładają, nie?
No dobra, dobra. Chciałem, chciałem trochę many.
Bo Aszka zamiast last hitować...
Chciałem many zostawić trochę na zidy. Ale dobra, co tam, jestem supportem, tak?
Nie wiem, jak wolisz. Ja się najwyżej trochę cofnę, nie?
Mhm. A ja jestem dżunglerem. Fajnie, nie?
Nie.
Czemu nie?
Niezbyt. Siedzisz w dżungli do szóstego, haha, ciota. My
Heh.
No ale potem robi siekę, nie?
sobie farmimy. No.
Potem gang prawie każdy to kill.
No, chyba że nie trafisz.
Z ulti.
<laughs>
No.
No to musiałby być tobą.
Te skillshoty tro- trudne trochę.
No w sumie.
Almost.
Serio? Milimetr. Dobra. To przynajmniej się musi cofnąć, nie? Czy nie cofa?
Co kto?
No ten... Yy...
Nie no, cofnął się pewnie.
Cho gatch. No dziwne, bez rotacji nikt nim nie gra. Na razie przynajmniej. Pierwszy mecz co... Ile? Od trzech dni co gramy? Się z nim spotkałem w ogóle.
Mhm. No bo...
No, mało ludzi nim gra.
Cho'Gath to specyficzna postać i ktoś musi lubić go, żeby nim grać.
No tam, bo fajne postacie ogólnie są teraz w rotacji. Kha'Zix, Rengar, S.
Six Rengar, no.
Ale S-em też mało osób gra. Wolą tego, Varusa.
No bo teraz jest trochę słabszy.
Fajny jest.
Ja w sumie zgankuję tego topa, bo mam... Albo zrobię to i zgankuję tego topa, bo mam... A red mi padnie, więc nie, to będzie gówno, nie gang. Dobra.
Ile masz golda?
Ja?
No.
tysiąc trzysta. Może zbie- nazbieram na...
A, no zbieraj na K W. A nie, czekaj, bo ty składasz Trinity chyba, czy tam coś.
Nie, no to Trinity najpierw złożę. E, wiesz co, zaraz... No to w sumie to już mam na tego, na tego młotka, nie?
<laughs>
Mogę wracać. No, cofnę się.
Nie, nie kupuje się czegoś innego na początku u niego? Z tego Trinity?
E, no te, tego Zilla się najpierw kupuję teoretycznie do Trinity, nie? Ale skoro mam więcej hajsów, no to... A to daje mi trochę hapsa i ten, i dyma się.
Powinien troszeczkę wcześniej skrócić.
E.
Więc...
Jak nie zrobiłem te blue, to szkoda byłoby je marnować.
O nie, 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 dobra, uciekamy, uciekamy. Ale chodź, chodź. Dzida, błagam cię, Dzida. Dzięki.
Dobrze.
Nie było Dzida, ale... G G.
That barrier do.
Dobra, to możesz sobie wrócić po item. Dofarmisz sobie tą falę.
E, w sumie to zaraz na drugi już będę miał, nie?
Ale nie wiem, żebyś wrócił z tą, z maną i H P i z itemami.
Będziesz mieć tego, to ci mógł... Będę ci oddawał blue, jak będziesz chciał.
Okej.
S. Tylko będziesz musiał ultować sobie na nie.
Dobra.
<laughs>
Ale będę biegał, nie? Ale co? Nie.
Lepiej, żeby biegał, bo to ulti się może przydać w sumie.
No, teraz jest duży cooldown. Na razie jeszcze.
O, nie trafiłem.
Czy ja mam szansę go zabić? Masz szósty.
Gdzie jesteś? Na topie. Nie.
Ale on się leczy, no ale w sumie...
Nie ma, nie ma co ryzykować.
Też się niby leczysz, ale chyba mniej.
No nie wiem, to jest W W. To jest zero ceków masz. A on ma jakieś tam podrzucenie i w ogóle.
O Boże, ale zlamiłem. Bo teraz napiszę do mnie, haha, nice flash, czy coś takiego.
On nic nie pisze.
Piszę, piszę, cały czas piszę. Ale on się leczy, Boże. No, no nie wierzę, dwadzieścia osiem H P i nic na tym pasywki nie zbiłem.
<laughs>
Dobra, idę do po item chyba. Co ten Rengar robi? O Boże, ale ten Rengar jest...
Jak na razie to tego bota niszczymy trochę.
Dobra, ja się recallnę, już nie mam many. No dobra, nie recallnę.
No. Mogłem cię bronić w sumie, ale...
No ja w sumie nie chcę paść.
<laughs> Dobre flesze mamy.
Spoko, spoko, obydwoje wracamy w sumie.
Nie tylko ja zwaliłem.
Mi to właściwie nie jest potrzebny flash za bardzo. I tak mam te...
Znaczy potrzebne, bo w sumie masz te, wiesz, dwa.
No dwa flashe. No.
Co, dwa flesze to nie jeden.
No.
Lepiej zabić niż umrzeć.
<laughs>
Taki cytacik.
To był dobry cytat.
Najlepszy.
Cycat.
Cytat.
Sprzedawać tego, tego do rana, żeby mieć na dwa itemy, czy lepiej tak zastrzegać?
Zostaw sobie może.
Zostaw, bo to lifesteal ma w sobie, ci się przyda.
No.
Z dziesięć damage'ów?
Trochę jest, dobra.
Nie, siedem teraz.
To kupię i lecimy. Sam się zda w sumie.
Która jest minuta? Dziesiąta, jedenasta?
Dziesiąty.
Dziesiąty.
Trochę cienko. dwanaście staków na latarni.
E, to jest źle.
Spoko, wyfarmi się.
Dobra, chodź raz weźmiesz sobie blue.
Okej, biegnę.
Nie.
Musisz mi przytankować chwilę.
No uży... Q. No już zrobiłem ci je. No, naprawdę.
No, dobra, spoko, ogarnę.
Myślałem, że ty masz większe damage. W sumie wam zgankuję od razu bota.
No.
No dzięki, żeś mi wyczyścił, nie?
Ta?
No.
Nie. Ta?
No dzięki.
Zbiłem to? A. Nie. <laughs>
O, o. Chodziło o to, żebyś to zbił.
No wiem. Ej.
Przecież zostawił ci, żebyś miał golda.
No właśnie.
Super. Dwa golda. Fuck yeah.
Cztery.
No bo zło, no masz rację.
<laughs> Plus expa byś dostał jeszcze.
E, S S.
No jest, o, jest, jest Jaszka.
No jest. Masz ją? Nie, nie masz jej. No, fuck.
Obi, ale obiłem.
E, mogę zultować. Nie, nie, nie.
I double ninja dodge.
No i wejdź tutaj gdzieś, wejdź sobie tutaj gdzieś, kracsik i rzucaj dzidy.
O, ho, ho. Ultować czy nie ultować? Nie jeszcze. Dzidę jeszcze jedną byś trafił to.
To teraz może zultować.
O, to chyba, chyba nie musi.
Nie, nie. Dobra, biegnę tam do ciebie. Zabijemy go jeszcze. No. Nie, cofnął.
Bujaj się, bujaj się.
Dobra, chodź puszujemy może.
Mhm.
No, możecie puszować.
Ma dużo H P jakoś.
A, mogłeś trafić. Dobra, on teraz nam nic nie zrobi w sumie. A czemu, czemu to mnie bije?
Które ciebie? Bo go walnąłeś chyba.
A może. <laughs> Dobra.
Hyc.
Mhm.
Ej, Ryze może będzie chciał sobie blue zrobić raczej.
Może raczej.
O.
Może raczej. A jednak nie. Chodź. No Syndra nawet tutaj przyszła, bo pomyślała.
Tak.
On wszystko wchodzi. On, co bym nie rzucił, to on podbiega pod te skille.
Nie wiem, czy ja, czy ja nie umrę.
Ode mnie ucieka.
Ultować?
Nie wiem, nie wiem H P nawet.
No ja pierdzielę, ale to nie było worth it.
No nie.
To zjebałem troszeczkę, bo mogłem odpuścić, albo by ten red może i dobił. No.
No, fala jest spusowana.
Dobra, dawaj. Pchamy ich. Ja już mam ósmy, a ma szósty. Easy. Czemu ona mnie slowuje?
Dzida.
Nie, nie, nie.
No i, no i tyle i jeb. No.
Dobra.
Nice.
G J. Lecę, lecę.
E...
Nagrałem.
Hmm. Turet mnie bił, a ja na kocie rzuciłem E.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Co byś mógł wardy stawiać jeszcze? Żeby było miodnie.
No w sumie, no wiesz,
Ale przegrał.
Spoko, ja już postawię.
myślałem, że bez dżungli tak, no, nie muszę za bardzo.
Nie.
Jak nie mają.
Nie jest profilaktycznie. Raz wpadną i...
No już padają.
Yy, coś ze sto golda bym zaczął.
Nie.
Gdzie jest Syndra?
Tutaj. Tu gdzieś idzie dookoła.
Zobaczymy.
Już tam biegnę z tapkami.
Ona mi nic nie zrobi.
No nie wiem, możecie zestunować, może użyć flesza, rzucić... Mogłaby się na kombo zdjąć chyba. No, raczej.
No to jest Syndra w końcu.
No.
No tak. No, wszystko. Nie ma jej tu. No, poszła po blue chyba. Nie.
Tam idzie jest.
Może ją zabić.
Na dżunglą. No dobra.
Ja mam idealnie movement speeda, żeby uciekać temu.
No to idealnie.
Co gotowi.
No.
Lol.
Nie, nie ma flesza, ale można zrobić to.
No dobra.
Iść tam do was? Czy dacie radę?
Raczej damy.
I, yy, chyba mają wardy tam. Ale nic nie zrobią raczej.
I dalej będziemy healować, to damy radę.
Już.
O, trochę przy tym.
No tak, przecież masz smite'a.
No, Cho'Gath chyba no, szybko chciał tam iść. Tak zgaduję, że tam jest.
O.
Mogłoby się blue zrespić w sumie.
Rengar?
Po chuj on tu przyszedł.
Kiedy ja coś zabiłem, lol?
Przed chwilą chyba, a nie, to Lux.
Nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia teraz, kiedy zamordowałem.
Co on robi?
Tu. <laughs> Dobrze.
Lol.
Szorza, Rengar. O, ten dobry. <laughs> A, pa, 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 ulti. Ale... E, to było już chamskie.
O, trzynaście sekund do blue. A ja zapominam używać tych timerów, Boże.
No, one bardzo przydatne są.
Aha, Syndra.
O, ty dobry.
<laughs>
Z dziesięcioma H P ją rozwalić.
Ledwo. Dobra, ten, tego topa trzeba zdechować.
Ja puszuję.
No dobra.
Żeby mnie nic nie... Od tyłu nie wziął, ale raczej nie mnie.
No ja tam jestem, ja tam jestem, więc jak coś to dobiegnę do ciebie.
Mm, ja mam escape'a, więc... Wszystko mam, wszystkie. Same nerki, więc... Chyba dam radę.
Jest dobrze. Można poza... Ej, bejtuj, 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 bejtuj.
Tylko wydrukowałeś? Dobrze. No i cześć. Nie mam reda, szkoda.
O.
Dobra, nie.
Nie, masz ulti czy coś?
Mam. Nie, nie mam. trzynaście sekund.
No to trzeba. Ale to kejtuje, Boże.
O, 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 o.
Ze... O,
Ej, uważaj, Syndra. Wiemy, wiemy. No, zjebała.
no ale ja flashem tak czy tak dla zasady.
No.
O, shit.
Dobra.
Możemy ją zabić. Zabijamy. Teraz...
Masz stuna? Nie masz stuna.
Nie, uważaj! Fuck.
O, fuck.
Szkoda, że ulti nie wypaliłeś szybciej.
No.
O, dobra arrow w ogóle. No sorry. Ej.
Spoko. trzy jeden mam. I cztery asysty, nie wiem skąd.
No i może mi, może mi te...
Masz dwa kile.
No mam. W sumie.
Je.
Myślałem, że uciekną mi obydwoje.
No widzisz, niespodzianka.
Znaczy, gdybyś, yy, gdybyś wtedy najpierw Cho'Gatha złapał, no to już, by, już byś nie złapał Aszki. Ona by cię zslowowała i chuj.
No właśnie goniłem to i potem zmieniłem fokus.
Yy, mhm. Dobra. Dobra, już mam Trinity, buty. Nieźle.
Trochę do przodu powinno być z farmą chyba.
trzy jeden cztery. Wygramy to. No spokojnie. Wszystko pusznięte. Hm. Tylko top stoi. Chociaż kwestia czasu.
Ledwo. Nawet bez minionów można puszczać.
No tylko, że nas też. Bo, bo
<laughs>
tak jakby pulnięty, ale dobra, idę tam. Bo to już i tak wygraliśmy.
O nie. Nie mogę trafić tymi dzinami teraz.
Chudziutki, pomożesz mu?
Dla mnie to było.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Teraz pomogę, zrobię reda, to będę, chociaż będę slowował coś. Nie chcę zużywać zbytnio tej many, bo...
Ło. Ale żymy pulny. Eee...
Umierasz, krać, czy jeszcze nie?
Nie. Je- jeszcze nie.
Rengar, Rengar trochę za dużo romował i linię przegrał.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Weź to jest z nim. O weź tu i chodź, i chodź, chodź, chodź. No kurwa.
Nie, no co on chce robić?
No.
Ja ci, ja ci tego zeslowuję. Na śmierć.
Dobra. Mm-hmm.
<laughs> Nie, nie, nie. Co to było?
Masz szkoda, że potka nie mam. O.
Lol.
Dzida, dzida, no dziduj coś. Może tutaj stań, tu stań, tu se stań, tu gdzie ja.
No tam nie, nie dosięgnę.
No jak nie no. Teraz tam gdzieś rzucaj, tam gdzieś rzuć. Prawie.
No, nie musiałem. Tylko żeby tamta przeżyła.
Boję się, boję się. Nie.
Tak, bez końca. Mówię się.
S S Mid.
Mhm.
Aha, dobra, jest. Jest Syndra. Dobra, macie ją. Ach, Giat.
Wszyscy emotikony rzucili na czat, wszyscy się cieszą, nawet Syndra.
X D. No i czy ten, ten Rengar u nas ogarnia nawet.
Agresywna kicia.
No nie wiem, może nie wiem, czy ogarnia, bo...
No, on jest dobry, tylko że przesadził z romowaniem i linię przegrał. W puszu przynajmniej. Tak trochę. Ale to jeszcze da się nadrobić, póki jeszcze turret stoi jeden. Byśmy mogli wszyscy tam w sumie iść.
Po co ja tu wystarczy?
Mm-hmm. Serio, Aszka ma ósmy level?
To ja mam dwunasty <laughs> w dżungli.
W sumie...
<laughs> Mam dziesiąty.
Mam jedenasty.
Co?
No dobra, ty jesteś supportem.
Dziesiąty.
Mm. Ale bym to sksuł? Komuś, nie wiem. No w sumie teamfight.
Boom, headshot.
Ojeju, jeju. Dzięki. Lux. Dzięki.
Nie no, nie będę dive'ował. Jest taki jolo.
W sumie tą, w sumie tą Syndrę to bym zabił na, dosłownie, nie wiem, na ulta. Ale odpuszczę na razie. Niech żyje, nie? Chodźcie to, topa. Ojej, oj. Chodź, baby.
Dobra, dam radę chyba.
Spoko.
No.
Ha, ha, ha. <laughs> Ale ja to ksuję.
No serio. Między nimi.
Sre. E, pu. Ile killi.
Ale... No nie.
No nie padaj, kicia.
<laughs> Łe. Mamy dwa koty w teamie.
No. Tylko jeden jest taki.
I wilko.
Kici, kici. Nie, tam to jest Rysio.
Ryś.
<laughs> Pan Rysiu?
<laughs>
Romek?
Pozdro dla kumatych.
A G.
No.
Dobra. Pchamy po jaja.
O, ho, ho.
Eee. Kończymy topa. Chyba.
No raczej.
Skończymy. Oni tutaj się nawet nie ruszą.
No, kurde. Nie mogę trafić nic.
Mm.
Jestem prawie...
siedem jeden.
Zrób salut.
<laughs>
Pozdro dla kumatyk znowu.
Ojej.
Gdzie ty uciekasz?
Aha, ale u nich Awczy Ryze i Aszka chyba, więc nie ma się co cieszyć.
A w trzy dopiero od teraz. O, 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 o.
O, a ja Aszka Aro, Aro upuściłem.
O.
Aha.
Kici kici kurwa padam. <laughs> Ale, ale już nie ma siedem jeden.
Dobra. E... Mm.
Siuras jest siedem dwa. <laughs> Też nie ma, jest sub zrób salu. To się pomału. Nie, to, to nie, to może lepiej tego nie. Um, buty złożę.
Ale bym tam ulta piznął, to bym miał tripla.
No to pis.
A to pizdnij.
Ej, czemu ta Aska ma nadal ósmy, dziewiąty, sorry. Sorry, dziewiąty. Cho'Gath też ma dziewiąty, spoko.
Ale bym se pograł Nidalee, Boże, ale ty.
To kup.
No nie stać.
Ewentualnie ja ci pożyczę konto.
O, to na, na, na taki układ bym poszedł, se zagrał.
Nidalka jest zajebista.
Możesz w sumie zagrać Dravenem albo Elise, jak będziesz chciał, bo takie mam wykupione.
O Jezu.
Rubber the coin.
Ja lubię takimi rzeczami.
Siu!
Pasy. Jej nie trafię.
Nieruchomy c-, pozdro sześćset.
No. siedem jeden.
Dum, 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 dum. Nie, minion widział mnie. Gin.
E, mogę blue?
Mm, średnio, no ale dobra.
No dobra, bierz.
A ty nie masz tego itemu przypadkiem jeszcze? No zaraz będziesz miał, to po co ci ten item?
No, w sumie.
I smoka zrobimy.
Ale to fajna rzecz jest nawet. No to chodź, zaraz zrobimy.
To nie smajtuję tego.
Tylko wilk. No, no, no spokojnie damy, bez smite'a nawet.
No ale nie chodzi o to, że nie damy, tylko że ewentualny K S czy coś.
Żeby nie... No kto ci sksuje Cho'Gath?
Dajmy nawet, może, może on to zjeść.
Jego... Można jeszcze jego potem zrobić, nie? On to co może zjeść. Przecież on chyba papierosy cię kopali. Nic nie urósł.
<laughs> Dobre, dobre.
<laughs> O Jezus.
Nie zużywaj tak tego ja następnym razem.
Eee.
Ot.
Dobra. Chciałem sksuć, wie.
<laughs> Serio?
Nie trafiłeś znowu dzidą.
Nie, Rengar zabił prawie Syndra, tak zostawił mu jej z mniej niż sto H P, a ten Lux rzuciła ulta.
Hm. No może o to chodziło. Nice K S bitch. Mam wrażenie, że ta, że ta Syndra bardziej się spięła od tego, K, od tego K S-a niż Rengar.
Ten jak...
No, też tak mi się wydaje w sumie.
Hm.
Jaką mam farmę? Ech, która jest minuta?
Yy, dwudziesta piąta.
No ja to chujowo z last hitami.
No, ja też. sto mam.
Co, zegarka tam nie masz?
No nie, bo mam ten licznik F P S-ów i taka.
No to możesz tego przenieść, nie?
A.
No tak, ale nie pomyślałem.
Możesz mieć w każdym wrogu. A czym nagrywasz?
Chrzonem.
A. Wiem, że we Frapsie na pewno można wybierać gdzie, ale tak to...
Też można.
Ja tylko Frapsem nagrywałem. Dobra, bot też leży.
O kurde. A to leżę.
Hm.
No nie, no, nie wyszło mi pekę.
<laughs> Aśka mnie zabiła. Co ten turet?
O nie, ten gej tu idzie.
W sumie Frozen Mallet mógłbym złożyć.
Frozen Mallet? Czemu nie?
Frozen, Frozen Mallet, why not? Oła. Mm. Jeszcze to muszę zmontować to dzisiaj. Zobaczymy, jak to w ogóle wyszło, czy coś się w ogóle nagrało.
No oby.
Ja nie wiem, czy mam teraz pięćdziesiąt pięć F P S-ów, nie czaję. No ale dobra, dopóki nie ma mniej niż trzydzieści, nawet nikt tego nie zauważy praktycznie. Przez YouTube.
Dobra, mm, oni mają barona, wiecie?
Hmm?
No.
Kiedy?
Kiedy?
No Cho'Gath miał buffa.
No chyba nie.
No to...
Niemożliwe.
Niemożliwe, kto by mi zrobił tego barona.
Nie mam pojęcia.
Solo Ryze?
<laughs> Pewnie tak. Nie no, aatrox nie. Aatrox był.
Nie, nie, nie zrobili.
Może miał reda i mu zabrałeś właśnie.
Nie miał tego, różowego, nie?
Nie, czekaj, co on mógł mieć różowe?
No wal się pedale ode mnie.
On ma ten kostur chyba i to jest... Tą, tą aurę taką ma.
Nie. Nie, to nie ma chyba tej.
No co ty?
Roa nie ma.
O!
B T.
<laughs> Ojoj.
B T szybciej, nie? Ale Aska też dobra ma ulti.
Uff.
Daj mi, daj mi. Ani dzida, ani to nie ma się. Dobra.
Ale ty tak byś nie zabił, bo to miało pa miał pasywkę.
Ej, widziałeś to?
No niby tak, ale wiesz, zatrzymałby się.
W locie przeskoczył mój ten, moje kół.
E, Peke, chodźcie tutaj.
Tak jakby tu jesteśmy, nie?
Ale...
A, dobra.
<laughs>
Dobra, biegnę do ciebie. Tylko Ghosta żebym spalił na bogato. Chociaż oni i tak nic nie zrobią, bo stąd nie wyjdą.
O, ale, ale to bije, Boże. To mnie jeszcze zajebie, zanim ty przyjdziesz.
W dupie byli, gówno widzieli.
Weź to przytankuj, weź podejdź do niego bliziutko. Centralnie.
No pewnie tak.
No przytankuj go na chwilę, masz większego lifesteala. Leci zwiększę E S.
No fajnie. Fajnie, mam większego stylu. Dobra, damy radę, spokojnie. Chyba. No, no, smite, dobra.
Nie będę miał barona.
Dobra, e, mo mogę tego.
Blue? Nie.
No. A.
Nie ma.
<laughs> I tak nie ma.
I tak nie ma. Worth it.
Dobra, chodź Syndrę. Albo nie, bo ja padnę.
Syndra ma blue chyba. O, Syndra.
No to...
Ej, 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 patrzcie, ej, patrzcie, to się nazywa Hunting na blue.
LOL?
Trochę hunting.
<laughs> Moje blue. A, bo dobra. Nic. No.
Ojeju. A wiecie co? Czemu ten Cho'Gath nie rośnie, a aatrox rośnie? To jest jakiś ten... Się pobugowały.
No.
E, tam nie rośnie.
Dobra, pa, pa, pa. Pizgajcie ich. G J.
Chciałem skudop.
<laughs>
Macie atak speed.
Dobra, chyba to wygrywamy.
Ej, czekajcie, czekajcie. Dobra. Easy, G G, noob team. O serio, to mnie jeszcze zabije. <laughs>
<laughs>
Dobra, to dzięki za oglądanie. No, to na razie.
No.
No siemano.